Cześć kochani, witajcie na kanale, z tej strony Anisia. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w rosyjską podróbkę Minecraft. To jest drugi odcinek. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego, to zapraszam was serdecznie. Okej, zaczynam oczywiście w tym samym miejscu, co skończyliśmy poprzedni odcinek. Niestety, ale zachodzi słońce, więc będziemy musieli się w tym czymś ukrywać. W tym czymś mam na myśli nasz dom. Dobra, pozbierajmy sobie jakieś drewno, bo musimy na pewno, ale to na pewno ulepszyć nasz y, domek. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Jak najwięcej, jak najwięcej. Po prostu. O nie! Czekajcie, ja muszę zrobić e, węgiel, żeby zrobić później pochodnie. Nie, to jest zbyt niebezpieczne. Ja chyba tutaj zrobię, wiecie co? Chyba zrobię, o, takie coś, bo wełnę można łatwo rozwalić. Dobra, czekajcie, musimy zrobić tak. E, e, jedno drewno. O, tak. I tak z tego cztery wyszły, ale dobra. Tu damy to. Czekajcie, co? Czekajcie, tak i tak. O, dobra. Bo wiecie, żeby nam się tutaj nic nie rozpiło. Szybko, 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 szybko. Hop, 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 hop. O, mamy to. Chyba drugie nam się nie zrobiło. O, mamy. Mamy pochodnie, super. Dobra, zapalmy je. Oh my god. Boję się, boję się, boję się. Dobra, hop, hop. No nie, teraz nie wiem, czy to jest w ogóle dobry pomysł, żeby yy, iść gdziekolwiek. No to po prostu będziemy kopać coś. To będzie chyba naj, le, najmądrzejszy pomysł. Hop, hop, hop. Ja mogłabym tu drzwi zrobić, tylko że niestety pięć desek mi zostało. Piękny ten dom nie jest, to wiem. Ale będzie piękniejszy, obiecuję to. Ała! Ła, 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 ła. Gdzie tu by się wkopać? Hmm. Kurczę, nie wiem, blade. Hmm. No chyba, że wyjdziemy, ale się boję. Musiałam sobie trochę rozjaśnić ekran, bo mało co widziałam. Hop. Mm. Gdzie są moby? Bo nie wiem. To jest niebezpieczne, co w tej chwili robię. Ale raczej sikierka nam wystarczy, żeby je zabić. Dobra. Potrzebuję tego drewna. Potrzebuję, potrzebuję. Okej. Hop. Jeju, jaki to brzy- jaki brzydki ten dom. Eee. Tutaj zamiast tych desek to położymy właśnie to, to takie drewno oto. Wiecie, o co chodzi. Hop, hop, hop. Eee.
Dobra. Myślę, że jak na razie jest git. Chyba tak. <clears throat> Zawsze tak mówię, a później nie jest. Zawsze tak jest. Tam jest owca. Mia- mieliśmy iść po ten węgiel, ale zapomniałam totalnie. Dobra, idźmy po to drewno trochę. Może uda nam się coś zrobić. Boję się, że może mnie coś zaatakować w każdej chwili. Ale na razie nic nie atakuje, coś dziwne. Jak ja usłyszałam tego szkieleta, to nie, nie, nie. Już mam dosyć. Ja myślałam, że on idzie do mnie, serio. Bo tak to było słychać. Kurczę, ile tam drewna zostało. Ajajajajaj. O, dobra, udało nam się przynajmniej to położyć. Wiem, ja w ogóle nie mam... W ogóle ja brzydko buduję, wiem o tym. Hop, hop. Hop. O, tylko że niestety nam zabrakło jednego. Nic nie poradzimy na to. Hmm. Dobra, spróbuję się tu wkopać przynajmniej. Tylko tak, żeby się nie wykopać na, na zewnątrz. A, bo ja mam tylko dwie pochodnie, no to... Na nic nam prawie, że nie starczy. Na trochę wkopanie i znowu będziemy musieli iść na górę, bo ja nie chcę mieć tu mobów. Dobra, musimy to zrobić oszczędnie. Yy, Okej, tutaj dajmy jedno. Hop, hop, hop. Jaką ja mam głośność? A, dobra. Hop, hop, hop. A co to jest w ogóle? Ja nie wiem, nie znam się na tym Minecrafcie, więc... Nie wiem, co to, czy to jest tamto, czy tamto. O, ja, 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 oj, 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 oj. O nie, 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 nie. Tam pójdziemy w którymś innym odcinku. Teraz nie jestem na to gotowa. Dobra, jak wygląda sprawa na polu? Hop, hop, hop. Weź to stąd. A no tak. Dobrze, że dałam jednak tą wełnę tu. Hmm. Nie ma tu może i mobów, ale ja to wiem, że jak wyjdę, to mnie coś zaatakuje. Zawsze tak jest.
Tam na pewno nie idziemy, bo tam są te, te, te zombiaki, których bardzo nie lubię. Może i one są nieszkodliwe aż tak bardzo, ale i tak się boję ich. Wejdźmy na chwilę na górę. Hop, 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 hop. Halo, jest tu ktoś? Taki niefajny i niemiły? Raczej chyba nie ma. No to bardzo dobrze. Dobra. Nie, taka spokojna noc. Jakby, czy się moby pojawiają, czy nie? Jakby lol. Dobra, myślę, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry oraz suba na kanale. Więc do zobaczenia do kolejnego odcinka. Pa!